Szanowni Państwo, podczas tegorocznej dziesiątej jubileuszowej edycji Narodowego Czytania spotkamy się, aby wspólnie czytać Moralność pani Dulskiej Gabrieli Zapolskiej. To wyjątkowy utwór, który piętnuje obłudę i zakłamanie. Odnajdujemy w nim komizm i gorzką ironię, mistrzowskie odmalowanie postaci i wyczucie języka, ale przede wszystkim uniwersalne przesłanie moralne, które w imię uczciwości i sprawiedliwości każe potępiać zło. Sztuka Zapolskiej wzbogaciła literaturę polską o ważną refleksję społeczną, a pojęcie dulszczyzna weszło na trwałe do języka potocznego i na przestrzeni epok było różnie interpretowane, stając się przedmiotem żywych dyskusji. Narodowe Czytanie organizowane jest przez Prezydenta Rzeczypospolitej od dwa tysiące dwunastego roku. Zostało zainicjonowane wspólną lekturą pana Tadeusza Adama Mickiewicza. W dwa tysiące trzynastym roku w całej Polsce odbyło się czytanie dzieł Aleksandra Fredry, a podczas następnych edycji przeczytano między innymi trylogię Henryka Sienkiewicza, Lalkę Bolesława Prusa oraz polskie nowele. Zapraszam Państwa na Narodowe Czytanie dwa tysiące dwudziesty pierwszy do Miejsko-Gminnej Biblioteki Publicznej w Busku-Zdroju w dniu czwartego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Jak palisz, jak palisz, skaranie Boże z tym czumokiem. Do krów, do krów, nie do pańskich pieców. Czego niszczysz tyle smolaków? Czekaj, ustąp się, ty do niczego, ja ci pokażę. Ruszaj zbudzić panienki, a jak nie zechcą wstać, to pościągaj kołdry. Cóż, panny wstają?
Pościągałam kołdry, panna Hesia kopnęła mnie w brzucho.
Wielka afera, zgoi się do wesela.
Proszę wielmożnej pani.
Widzisz, jak się w piecu pali?
Proszę wielmożnej pani.
Ja o wszystkim myśleć muszę. Niedługo przez was to zejdę do grobu.
Proszę wielmożnej pani, ja chciałam prosić, że już od pierwszego pójdę sobie.
Co? Jak?
Pójdę sobie.
Ani mi się waż, ja za ciebie zapłaciłam w kantorze. Musisz dalej służyć, a to mi się podoba.
Ja tam na swoje miejsce.
Patrzcie ją, jak się odgryzła. Już się jej w głowie przewróciło. O, już miasto na nią działa. Może za panną służącą się śpieszy, co?
Proszę wielmożnej pani, to przez panicza.
A,
Tak, ja nie chcę, bo to
znowu?
ciągle a to to, a to tak, a ja przecież...
No dobrze, ja mu powiem.
Proszę wielmożnej pani, to na nic. Przecie wielmożna pani nie raz, nie dwa mówiła, że mówiła.
No, ale teraz to pomoże.
Bo ksiądz mówił, żeby odejść.
Czy ty u księdza służysz, czy u mnie?
Ale ja księdza muszę słuchać.
Idź po mleko i po bułki.
Idę, proszę wielmożnej pani.
Felicjanie, Felicjanie, wstawaj, spóźnisz się do biura. Hesia, Mela, spóźnicie się na pensję.
Mamunciu, tak zimno? Troszkę ciepłej wody.
Jeszcze czego? Hartujcie się. Felicjan, wstajesz? Wiesz, ten błazen, twój syn, nie wrócił jeszcze do domu. Co nic nie mówisz? Naturalnie, ojciec toleruje. Niedaleko padło jabłko od jabłoni, ale jak będą duszki małe, nie zapłacę.
Proszę wielmożnej pani, stróż przyszedł o meldunki tych państwa, co się sprowadzili.
Idę. Hesia, Mela, Felicjan, a to śpiąca familia. No, no, z torbami poszlibyśmy, żeby nie ja. Dlaczego stróż zostawia na dziedzińcu nową miotłę? Deszcz leje.
Gdzie byłeś? Gdzie byłeś?
Poszła!
Gdzie byłeś? Wlumpowałeś się? Mój złoty, powiedz, powiedz, ja nic nie powiem mamie.
Poszła!
Ładnie się wyrażasz. Nie powiesz? A ja wiem. W nocnej kawiarni byłeś. Likiery piłeś. Ładne panny były? Tak ładnie śmierdzisz cygarami. Mm, jak ja to lubię.
Mówię ci, poszła!
Hesiu, daj spokój.
Tak? To tak ze mną? Poczekaj, ja też dorosnę. Ja też pójdę na lumpę. Ja też będę chodziła po kawiarniach i będę pić likiery. Po nocnych kawiarniach. Jak ty? Jak ty?
Ładna edukacja. Ślicznie się zapowiadasz.
A teraz, żeby cię nauczyć grzeczności w kole rodzinnym. Mamciu, mamciu, Zbyszko powrócił.
Cicho bądź!
Jesteś.
Jestem i znikam. Idę się przespać przed biurem.
Nie, zostaniesz tu. Mam z tobą do pomówienia.
A lecę znów.
Wierzę. Proszę iść się ubrać. Mela, do gam.
Już nie ma czasu.
Pięciopalcówki. Na to starczy. Hesia znów podarła kalosze.
Nie ma tu gdzie czarnej kawy.
Nie ma, mój panie. Hesia nic nie szanuje. Nigdy z ciebie nie będzie kobieta, jak należy.
Nie ma czarnej kawy w tym zakładzie.
Gdzie byłeś?
He?
Gdzie byłeś do tej pory?
Gdybym mamci powiedział, to by mamcia tak skakała.
O!
Najlepiej więc nie pytać.
Jestem matką.
Właśnie dlatego.
Muszę wiedzieć, na czym trawisz czas i zdrowie.
Widzi mamcia, co mam pod, pod nosem? Wąsy, a nie mleko. A więc...
Jak ty wyglądasz?
E.
Jesteś zielony.
To modny kolor. Mamcia kazała także balkony i okna pomalować na zielono.
Która panna cię weźmie, jak będziesz tak wyglądał?
Jeszcze gorszych biorą. Nie ma czarnej kawy w tym zakładzie?
Wyrażaj się inaczej. Ciągle myślisz, że jesteś w towarzystwie kokocic.
Takie dobre towarzystwo, jak i inne. A potem co mamcia, a potem co mamcia wydziwia na kokotki? Niby to i u nas nie ma kokot w kamienicy. Sama mamcia wynajmowała tej z pierwszego piętra.
Ale się jej nie kłaniam.
Ale pieniążki za czynsz mamcia od niej bierze.
Przepraszam, to ja takich pieniędzy dla siebie nie biorę.
A co mamcia z nimi robi?
Podatki nimi płacę.
Ha, no. A ja idę spać.
Czy ty się przestaniesz lampartować?
Rzemę.
Ja długów płacić nie będę.
E, to już o tym później.
Zbyszko, Zbyszko, na tom cię mlekiem swym karmiła, żebyś nasze uczciwe i szanowane nazwisko po kawiarniach i spelunkach włóczył.
Było mnie chować mączką Nestle. Podobno doskonała. No, nie martwiuchny się pani Dulska. Ale co mamcia chce, żebym ja tu z wami robił? Nikt nie bywa. Żyjemy jak ostatnie snopki.
Ciężkie czasy. Nie ma na przyjęcia.
E, człowiek jest zwierzęciem towarzyskim. Musi od czasu do czasu myśl wymienić. O, widzi mamcia? Myśl. To wielkie słowo. Choć ono się stąd gna, to przecież tu i ówdzie się jeszcze kręci.
Ja tam nie mam czasu na myśli.
Właśnie, właśnie. Więc też ja myk z domu, bo w domu właściwie cmentarz. A czego? Myśli. Swobodnej, szerokiej myśli.
A więc do kawiarni. Do...
Tak, tak, do... Co mamcia może wiedzieć, którymi to drogami chadza ludzka myśl? Nawet takiego jak ja kołtuna.
Jesteś głupi. Ty i twój ojciec to jedna dusza. On co dzień w cukierni, a ty Bóg wie gdzie.
Wielmożna pani wołała? Ja do magla.
Hanka, odpowiadaj, ale tak jak przed księdzem. Czy to prawda, że ty, że ty jesteś, że... Odpowiadaj.
Tak, proszę wielmożnej pani.
Może kłamiesz? Może chcesz naciągnąć?
Nie, nie kłamię.
Jak Boga chcesz mieć przy skonaniu,
Jak Boga chcę mieć przy skonaniu.
oddam ci książeczkę. Zapłacę do pierwszego i wynoś się.
Ja wolę pójść zaraz.
Tak będzie lepiej. Pakuj się. Połóż bieliznę. Ja takich dziewczyn, co o swoją dobrą sławę nie dbają, nie mogę u siebie trzymać. Wyniesiesz się zaraz. Idę po książeczkę.
Hanka, co się stało?
Co? Wielmożna pani wyrzuca mnie.
Zobacz się z panem Zbyszkiem.
Ale co mi tam? Niech im za moją krzywdę.
Hanka, a ty tu? Nie wychodź. Mam z tobą porachunek.
Tak, tak, wiem już, o co chodzi. I pokazałaby mama wiele taktu, gdyby o tym nie mówiła.
Tak tu? Tak tu? Ty śmiesz mówić o takcie. Ty, który taki skandal wywołałeś pod rodzicielskim dachem. Jak się to rozniesie po ulicy, to chyba dom sprzedać i wynieść się do Brzuchowic czy na Zamarstynów.
To moja rzecz.
Bezwstydnik. Do tego doprowadzić, żeby mi potem byle kto oczy tym wykalał.
A chce mama wiedzieć, co zrobię? Chce mama wiedzieć? Ja się z Hanką ożenię.
Jezus Maria, szlag mnie trafi.
Mamo, przebacz im, błogosław.
Odczep się!
Hanka, rzuć te łachy. Zostaniesz tutaj na zawsze.
Kiedy mi pani wypowiedziała
Zostaniesz. Ja się z tobą żenię.
rany boskie.
Ja nie pozwolę.
To się na nic nie zda.
Zbyszko, upamiętaj się.
Felicjan, widzisz, jaką twój syn nam daje synową? No, różże się, ty, ojciec, przeklnij go czy co, może się upamięta.
To na nic. Tak będzie. Niech raz taka szpetota unurza się we własnym błocie.
Rany boskie! Jak mi się kto spyta, jak moja synowa z domu.
To powie mama, że nie z domu, ale z chałupy. To będzie najgorsza kara. Hanka, padnij do nóg i proś o błogosławieństwo.
Proszę wielmożnej pani, ja przecież...
Idź precz! Felicjan, odezwij się!
A niech was wszyscy diabli!
Nie wytrzymam. Daję słowo, nie wytrzymam.
Siadaj, Hanka, siadaj rzędem obok mamy. Teraz tu twoje miejsce.